Witajcie kochani, chciałam dzisiaj powiedzieć Wam, jak sobie radzić z lękiem, z innymi emocjami oraz z takim samopoczuciem jesienno-zimowym, czyli takim jak nasza pogoda, szarym, ciemnym. Otóż ja osobiście jestem po diecie Nowy Mózg, Nowe Życie, Alberto Villoldo chyba. Zobaczycie, bo tę książkę można kupić, ja mam w e-booku, mama ma w wersji papierowej. Ta dieta jest bardzo restrykcyjna, bo nie można jeść ani nabiału, ani mięsa, nie można jeść glutenu i ta kuracja trwa 10 dni. Nie można jeść cukru, <laughs> można jeść tylko warzywa, owoce, ryby. Ale ten pan oprócz tej kuracji przedstawia oleje jako ten środek, który łagodzi. Łagodzi nasze stany emocjonalne oraz osobiście powiem Wam, że korzystam z oleju kokosowego i tranu. Jedną łyżkę dziennie piję oleju kokosowego. Jest też olej MCT, to też jest kokosowy, rafinowany. Ja osobiście piję ten nierafinowany. I ten pan twierdzi, że właśnie opiera to na budowie mózgu, na naszych funkcjach mózgowych. I to jest oparte naukowo, to nie to, że to jest jego teoria. To jest tak, że mamy trzy funkcje mózgu. Mózg, który odpowiada za nasze trawienie, oddychanie, czyli za to, co nie mamy na to wpływu. Drugi mózg odpowiada za emocje. To jest mózg ssaczy, czyli że odczuwamy lęk, odczuwamy złość, te wszystkie emocje, z którymi sobie po prostu możemy nie radzić. I trzeci mózg to jest kora nowa, czyli te wszystkie emocje wyższe, empatia, wrażliwość, chęć pomocy. I chciałabym Wam zaproponować oleje jako ten środek na te właśnie nasze stany emocjonalne oraz na tę naszą pogodę polską. Bo rzeczywiście oleje łagodzą i to jest taki dobry sposób, taki organiczny, czyli wpływasz na ten mózg. Oczywiście terapia pomoże. Ja też sama stosuję w swoim małym gabinecie metody na pokonywanie lęku, na pokonywanie gniewu, ale spróbujcie z tymi olejami. To też pomaga. Trzymajcie się, kochani, papa.